Tak wygląda owocowy makijaż na lato. Za chwilę pokażę Wam, jak wykonać go, wykorzystując do tego modne w tym sezonie pastele.
Latem także używamy podkładu, tylko o lekkiej konsystencji. Jeśli się opalamy, dopasowujemy odcień produktu do ciemniejszego koloru skóry. Nakładamy go starannie na oczyszczoną skórę przy pomocy trójkątnej gąbeczki. Korektor wyrównuje koloryt skóry i rozświetla. Aplikujemy go w wewnętrznych kącikach oczu, przy skrzydełkach nosa i wszędzie tam, gdzie jest to konieczne. Całość przypudrowujemy. Różowy cień aplikujemy na całą górną powiekę, aż do załamania i blendujemy go, rozcieniowujemy do wygubienia koloru. Cień ten nakładamy także na dolną powiekę, wzdłuż nasady rzęs. Jasny cień z połyskiem nakładamy pod brwiami, w wewnętrznym kąciku oka oraz na środku górnej powieki. Jeśli jest taka potrzeba, poprawiamy całość różowym cieniem. Makijaż z użyciem różowego cienia pasuje przede wszystkim kobietom o chłodnej karnacji i ciemnych oczach. W linii wodnej, czyli na wewnętrznej linii dolnej powieki, rysujemy białą kreskę. To nada świeżości spojrzeniu. Ostatnim etapem makijażu oka jest malowanie rzęs. Tuszujemy je starannie, dociskając szczoteczkę do włosków. Wyciągamy rzęsy do góry, malując je ruchem zygzakowatym. Na szczyty kości policzkowych nakładamy róż i delikatnie go rozcieniowujemy. Wyrównujemy linię brwi przy pomocy pędzelka, cieniem w naturalnym kolorze włosków. Następnie wyczesujemy brwi grzebyczkiem. Na usta nakładamy lekki różowy błyszczyk. Przy makijażach dziennych powinien dominować tylko jeden element – oczy lub usta. Dlatego przy wyraźnie zaznaczonych powiekach używamy jasnego błyszczyku. Przy użyciu szminki o wyrazistym kolorze uzyskamy efekt wieczorowy. Tak właśnie prezentuje się letni, pastelowy makijaż idealny na wieczorne wyjście z przyjaciółmi lub imprezę.